Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj pogadamy o ej, ale może wiecie lub nie wiecie, ale może wiecie, nie wiem czy wiecie, ale mam drugi kanał, na którym robię live, więc możecie wbić i zostawić suba, bo wiecie, kurwa, co drugie słowo to wiecie. Dobra, mniejsza, możecie wbić i zostawić suba, bo wiecie, suby są fajne i suby to zasięg, a dzięki zasięgowi mam więcej oglądających na stream i jest większa interakcja z widzami. Wytłumaczone? Wytłumaczone. No to przejdźmy do odcinka, zapraszam. A więc dzisiaj ocenimy sobie najbardziej zjebany kanał na YouTube. IssneNa! Kurwa, czekaj. Scenarzysta, coś ty mi tu kurwa za błąd odjebał. Już raz do komputera i poprawiać. A więc dzisiaj ocenimy sobie najbardziej zjebany kanał na polskim YouTube, a mianowicie IssneN Live. No przecież mu kurwa jebnę. Jeszcze raz, a więc dzisiaj ocenimy sobie najbardziej zjebany kanał na polskim YouTube, a mianowicie Iluzjonistka. Ciekawe skąd się wzięła taka nazwa. W sumie to w chuj to mam, ale spodziewam się na jej kanale bardziej iluzji, takich sztuczek magicznych, no ale niekoniecznie jestem pewien. Na jej kanale możemy znaleźć mniej więcej beznadziejne próby zdobycia atencji, lekką podróbę Igora, abstrahuj i tym podobne. Dobra, dajmy temu kanałowi szansę. Jak nie ma challenge, to może jest tu co oglądać. A gdzie chuja panie, dla tego kanału nie ma już ratunku. Może obejrzyjmy sobie ten jeden film, może nie przełamę się. No dobra, więc po długich rozmyślaniach i wzięciu kilku opakowań aspiryny przełamałem się. Tak, przełamałem się i dam radę obejrzeć jeden z jej filmów. Który by tu wybrać? Żałosna próba dostania atencji, wkurzające sytuacje w kiblu i nie tylko. Hehe, tam jest słowo kibel. He, śmieszne, wejdę, obejrzę. Nie, to tak nie działa. Mój idealny chłopak. No już więcej nie dało się najebać tych durnych emotek, nie? A my wybierzmy sobie może moje covery. O, to będzie śmieszne. Zaczynajmy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś jest to filmik nietypowy, ponieważ w tym filmiku będę śpiewać. Bardzo często dostaję od Was pytania, prośby o to, czy mogę coś zaśpiewać. Do tej pory tego nie robiłam, ponieważ po prostu mam talent.
Chuja lecisz teraz, prawda?
I wiele osób zarzuca mi, że się tym chwalę,
No bo może tak jest. Mówiąc, że masz talent, to jest właściwie takie chwalenie się. To jest chyba logiczne przecież.
że ciągle sobie coś podśpiewuję. Ludzie po prostu mi zazdroszczą.
No, jest konkretnie czego zazdrościć. Jedyne czego mogę ci zazdrościć to tych fajnych gwiazdek na łóżku, bo spodobały mi się. Też bym se takie jebnął, ale kurwa na suficie albo na czole, żebym się kurwa błyszczał jak ten pojebany debil.
I nie rozumieją tego, Ja po prostu potrafię śpiewać, a oni nie. No ale już dłużej nie przedłużając, <laughs> zapraszam Was do posłuchania tego, jak śpiewam. To może Wam na
Nie zaczęła śpiewać, a po jej minie sądzę, że to będzie po prostu spierdolone, serio. Ja nie wiem, dlaczego tak sądzę, ale mam takie przeczucie, no to może jednak dajmy szansę, może to nie będzie zjebane.
początek coś zarapuję. Ona mi dodaje też, przepraszam, piszą do mnie fani moi o koncerty. This one for the boy with the booming system, top down AC with the cooling system.
No to ten. Co tu się odjebało?
No, excuse me, I have a guy to me, mama, mama, and I think I'm flying.
W tej czapce tak z twarzy wyglądasz, jakbyś ważyła z 200 kilo, jak nie więcej, no masz taką pulchną twarz.
You're me so used to shine, I'm loving you tired. You got me heartbeat running away.
Dobra, cieszę się, że to tylko żart, ale proszę cię, żebyś nie zakładała kanału, gdzie będą covery. Idź do Mam Talent, może ci uświadomim, że nie masz tego talentu. Dobrze, podsumujmy jej kanał. Składa się on z żartów niskiego lotu, trochę głupich challenge i do tego durnych odcinków, które nawet nie są śmieszne. Na koniec zadajmy sobie jedno bardzo ważne pytanie. Jak iluzjonistka zdobyła aż taką dużą popularność? Ależ to bardzo proste, już wam mówię, moje perełki. Iluzjonistka po prostu została wypromowana. Zajrzyjmy do listy jej polecanych, tam macie wszystkie kanały, które ją promowały. No może tam jest chyba jeden kanał, który ona promuje. Na pewno kojarzycie Adriannę Skon i tu macie odpowiedź, jak iluzjonistka została wypromowana. Dobra, ja się z wami żegnam, wbijcie na mój drugi kanał i zostawcie suba, możecie wbić też na grupę i na fanpage'a. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, elo i tutaj macie jeszcze raz tego słodkiego jednorożca, bo on jednak jest trochę fajny i mi się już nawet podoba, tylko że ten taki bardziej po LSD tak wolno biega, potem biega tak szybko. Ej, zrobię go w tym odcinku jeszcze raz. No to siema!
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.